Łącznie otworzymy dzisiaj dwa boksy, zrobimy sobie dwa live, tak jak zawsze, aby się to nie mieszało po prostu. Tak, aby się to nie mieszało i aby też było bardziej gdzieś tam czytelne dla nas. Taki jest plan na dzisiaj. Myślę, że dosyć szybko nam to pójdzie. W sumie też jeszcze była możliwość tego chroma zrobić, no ale tam trochę brakło i z płatnościami, i trochę klubów tam zostało pięć miejsc w tym naszym losowaniu z dziesięciu, jak się nie mylę. No ale to już idzie, idzie do przodu. No tak akurat w sumie na tą dwudziestą drugą wykalkulowałem. Tak właśnie myślałem, że to mniej więcej tyle potrwa. Znaczy i tak myślałem, że może to troszeczkę szybciej pójdzie i zrobimy sobie szybciej wprowadzenie, no ale jednak gdzieś tam okazało się, że, że ten live i tak w zasadzie <coughs> tylko tutaj trzy minuty chyba tam szybciej, no ale to zawsze trzy minuty, co nie? No dziwne troszeczkę, bo Finest był później o <laughs> jeden dzień niż ten Chrome, a finalnie okazało się, że Finesta zrobimy sobie szybciej, także no widzicie, tak to wygląda, że czasami coś jest y, później, a finalnie jest szybciej, no bo to tak jak mówię, zależy od płatności, zależy też tam od y, innych rzeczy, typu jak tam popularność też tego boksa, no to akurat wyszło, że na dwa się uda. Tak właśnie myślałem, że jak już jednego dnia to żeby jeden i drugi zrobić. No tak, dzisiaj dwa, natomiast teraz otworzymy sobie tylko trzy, trzy, dwa. Zakończymy tego live'a i otwieramy trzy, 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 żeby to się po prostu nie myliło. Ja też tam na grupie wrzuciłem, że to jest trzy, trzy, dwa, no bo później nie będzie w końcu wiadomo który. Nawet już kiedyś próbowaliśmy tam z jakimiś karteczkami i tak dalej. I tak to były pomyłki, także lepiej po prostu to zrobić oddzielnie i nie ma wtedy wątpliwości. Cześć, witam Was wszystkich, cześć Kuba. No tak, no po kolei od trzy, trzy, dwa zaczniemy, żeby też się to nie myliło. Kacper widzę też już jest. Madejson też jest. Dobra, pomału zaczynamy. Tak jak mówiłem, dwudziesta druga. Co my tutaj mamy? Tak naprawdę mamy gwarantowaną kartę numerowaną w tych boksach i autograf jeden na case, czyli jeden na sześć boksów. No jest spora szansa na autograf, nie ma się co oszukiwać, bo jednak jeden na sześć, a mając dwa boksy, to szanse są spore, jedna trzecia.
W Chromie jest nieco lepiej, bo tam mamy średnio trzy numerowane na pudełko. Także tak to wygląda. O proszę. No i Kopenhaga jeszcze na tej karcie X X L. Wiem, że niektórzy na tego pana polowali, a nawet na tej dużej karcie wpada, także widzicie. Można trafić, <laughs> jeszcze nie otwierając żadnej saszetki. Kiedyś, tylko nie wiem czy z tej, czy z tej drugiej edycji, bo tam dwa były te Finesty. Chyba z tej, chyba z tej, no. Trafiliśmy lewego numerowanego do pięćdziesięciu właśnie na tej X X L-ce. No ale tak jak mówię, nie? No to gdzieś już tam, to już w ogóle szczęście. Natomiast sami widzicie, tak to tutaj wygląda. No właśnie, nikt nie chciał tej Kopenhagi, a proszę bardzo, Kopenhaga wpada. No właśnie, nie wiem, dużo ludzi właśnie tak mówiło, nie, że gdzieś tam poluje, a, ale wiesz co, to chyba nie też dlatego, że nikt nie chciał, bo Kopenhaga ogólnie szybko poszła, tylko po prostu była nieopłacana i mi się wydaje, że też o to trochę chodzi. Bo to, co tam później weszło, to, to było po prostu nieopłacone, nie? To nie było to, że nie było chętnego, tylko chętny był, a nie było opłacone. No te karty są takie lekko. Ostatnio właśnie ktoś mi mówił, jak to jest z tymi kartami, to mówię, one są takie lekko. No te jeszcze nie tak bardzo, nie? Ale z tego Finesta, Chrome nie, ale Finest ma właśnie te karty, że one są tak leciutko gdzieś tam wygięte. Się pytacie, od czego to jest, od wilgoci, saszetki nie są dobrze. Uuu, Miller. Proszę bardzo. Thomas Müller. Tego bym się nie spodziewał, że w pierwszej paczce już nam numerowana do pięćdziesięciu wpadnie. Może być jeden na jeden. No, no, no. Ładnie. I tutaj dla Dawida chyba, jak dobrze pamiętam, piętnaście złotych ten Bayern był. Bayernu to dopiero nikt nie chciał. Zobaczcie, Müller wpada. No ale ogólnie Dawid ma jakieś szczęście i do tych losowań, i do jakichś tam breaków, więc no widzicie, kolejny raz tutaj tak naprawdę ładne karty wpadają. Dobra, musiałem po folijki i żeby mi się folijki skończyły. Myślałem, że mama, widzę, mam tylko te top loadery folijek. Nie wiem, czy... O, tak ta karta wygląda. Jeszcze wam pokażę. Proszę bardzo, jaka ładna, do pięćdziesięciu. Fajna sprawa. No piętnaście złotych ten Bayern. Nie muszę sprawdzać, bo to pamiętam, właśnie się dziwiłem, że nikt nie chce Bayernu, są tam fani Bayernu, ale Bayernu jakoś nie chcą. Ale gotowe karty kupić też nie jest to taki zły pomysł na dobrą sprawę. Ale chyba w breakach mimo wszystko się bardziej opłaca, jak tak sobie zliczymy, to przy odrobinie szczęścia naprawdę można dużo lepiej na tym wyjść. Cześć Patryk, witam Cię bardzo serdecznie. W ogóle wszystkich witam, wszystkim życzę powodzenia tutaj w tych dwóch breakach, bo jeszcze i autograf może być i wszystko, no ale że numerowana z pierwszej paczki, to powiem wam szczerze, że tego bym się nie spodziewał. No ale tak czasami bywa, że mam pierwszą paczkę i od razu kartę numerowaną, także widzicie, jak to wygląda.
Ibrahimowicz, Carboni, Sugo, Leao. Ale no, tak jak wspomniałem właśnie, czasami tak jest, że coś nie zostanie opłacone, a potem gdzieś tam właśnie leci, czy ta karta duża, czy, czy jakieś numerowane karty. Czasami tak rzeczywiście bywa. Ale Bayern München, no ładnie, ładnie powiem wam szczerze. O, Zinedine Zidane tam wpadł też właśnie. Było pytanie, czy wpadnie ten Zinedine Zidane, no i wpada. Wpada tutaj Mateusz, pamiętam, wziął właśnie dla Zidana, tylko nie wiem, czy ten, chyba ten break, jak się nie mylę, bo albo ten drugi, ale w drugim może też właśnie ten Zinedine Zidane wpadnie, no bo to jest jednak karta bazowa, więc trochę tego jest. W sensie nie ma gwarancji, wiadomo, jest więcej bazówek niż kart w boksie, ale szanse są dosyć, dosyć sporawe. Tego drugiego Finesta nie mam tym razem, także otworzymy sobie tylko tego i, i tego drugiego po prostu nie będzie. Natomiast tak to, tak to po prostu wygląda. Będzie jeszcze też Chrome z tych tańszych, tam jakieś dwa value boxy też jeszcze dla Was mam, to jeszcze nie było, o, Son, jeszcze nie było zapisów na te value, ale, ale one też, też będą. No ale też wrócimy do breaków typu tam, nie wiem, muzeum albo Incepcja, zobaczymy w sumie, co będzie ciekawsze, co będziecie chcieli, bo uważam, że dwa są całkiem spoko. No tak na te starsze edycje widzę, nie ma za bardzo zainteresowania. O, jeszcze Refractor z P S V, proszę bardzo, ładna karta. Te refraktory też są dosyć rzadkie z tej edycji, no ale tak jak mówię, nie, te karty bardziej widać. I to, co zacząłem mówić, ale mi ten Miller przerwał. E, tu chodzi o wilgoć i, i o to, że te saszetki nie mają żadnego odprowadzania tej wilgoci. Jak sobie zobaczymy, one nie mają żadnych dziurek, dlatego w tych nowych saszetkach są dziurki i one się nie wyginają, bo, bo właśnie ta wilgoć ma gdzie uchodzić. Tu nie mamy takiego czegoś, a nawet jak tu gdzieś mieliśmy jedną czy dwie, to były zakryte tym, więc ten papier się po prostu wygina, ale u, autograf będzie, ale fajnie, autografik będziemy mieli, no, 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 ale zobaczcie, autograf już jest prosty, nie? No dlatego mówię, że to jest po prostu zależy, <laughs> jak te karty gdzieś tam się zrobią, ale wiecie, tak jak mnie ktoś pytał, czy to jest wada, no wystarczy wyprostować tą kartę, wrzucić folijkę, żeby się tam nic z nią nie stało, do top loadera nawet jeszcze można, chociaż najlepiej w samej folijce, pod coś ciężkiego, pod jakieś książki albo coś i, i karta jest wyprostowana i dalej można P S A dziesięć dostać. Nie jest tak, że jak już, nie wiem, gdzieś tam się skrzywiła, to, to nie dostaniecie, nie wiem, P S A dziesięć na przykład. A jednak nie ma autografu. Coś na stop zrobił w konia. No trudno. Dwóch Haalandów za to mamy. Coś po prostu im się musiało w maszynie źle zapakować. No nie, nie, nie są to żadne refraktory, nic takiego. Nie wiem, czy nie jedna karta więcej w tej paczce po prostu była. No tak czasami jest. Mamy dwóch Erlingów, Haalandów, no i Carvalho. A już myślałem, że autograf będzie. Pamiętam, że kiedyś autograf jak był, też był odwrócony. Ale myślę, że autograf jeszcze tutaj może być w tych paczkach.
Parę fajnych kart już nam powpadało z tych edycji. To każdy gdzieś tam pamięta, ale proszę bardzo, drugi refraktor, no, no, no. I to też z P S V. Tamten też był z P S V, pamiętam. Nawet nie wiem, czy nie ten sam, kurczę. Zaraz na szybko zobaczę. Natomiast, no... Nie, inny, inny. Też z P S V, ale inny refraktor, inny zawodnik. No ale tak jak mówię, kolekcja rzeczywiście ciekawa. No z Realu też już tam parę kart wpadło. No ta edycja ma takie swoje uroki, tak jak mówię, no właśnie też to, tą linię taką, ale to mówię, to nawet gdzieś tam wcisnąć później i się gdzieś tam naprostuje. Neymar Junior, Gerlish, Chiesa. Zobaczymy, zobaczymy, co tutaj nam się kryje jeszcze w tym boksie. No liczę na autograf, jak nie w tym, to w tym drugim, bo pamiętam kiedyś nawet dwa boksy pod rząd otwieraliśmy tego Finesta i dwa autografy nam wpadły, co prawda jeden z jednej, drugi z drugiej edycji, ale da się, da się, także mam nadzieję, że i tutaj też case'a mógłbym z takiego Finesta załatwić. No wiadomo, że wtedy ceny byłyby troszeczkę wyższe, natomiast wtedy byśmy mieli ten gwarantowany autograf. Dużo kart na pewno by było, sześć kart jumbo to już swoją drogą, nie? Ale dużo kart, a w sumie ceny jak za takie muzeum by były na dobrą sprawę. A, a też by był właśnie o Kylian Mbappe, a też by był właśnie ten autograf, no i ile kart, no to to wiecie, to już tak jak mówię, swoją drogą. Ale no widzę, że nie ma. O, uu, Ronaldo też ładny, ten z Interu. Tu mamy Figo, ale widzę, Ronaldinho, co za paczka legend w ogóle, Renato Sanchez, ale widzę, że nie ma za bardzo chyba właśnie chętnych na tą te starsze edycje, także case'a chyba nie będzie z tej edycji akurat na breaka. No ale mówię, jakbyście chcieli, też piszcie, jak zobaczę, że jest zainteresowanie, to w sumie można i, i całego case'a ogarnąć. Bo ja tak biorę po jednym, dwa boksy, bo, bo wiem, że jak już jest za dużo tych starszych boksów, to już jest dużo mniejsze zainteresowanie, a właśnie jak tak jeszcze jeden, dwa lecimy, to, to akurat zainteresowanie jeszcze jest. Dobra, także ten boks by się prezentował tak. Mam Müllera do pięćdziesięciu. Jedni bardziej lubią Finesta niż Chroma, drudzy bardziej Chroma. Dwie edycje mają coś do siebie. No, ostatnio w tym boksie trafiliśmy jeden na jeden, albo z tego poprzedniego Finesta z tamtego roku, ale właśnie w takim boksie jeden na jeden trafiliśmy, bo są hobby boxy. No, tylko takie niestety hobby boxy, że jedna numerowana i autograf jeden na sześć. Aczkolwiek wszystkie jeden na jeden i tak dalej są do trafienia tylko tu, bo to jest jedyny box. Chrome będzie no, troszeczkę więcej tych kart ciekawych, no bo tak jak mówię, tam są średnio cztery numerowane, też autograf do trafienia. Kiedyś nawet mieliśmy pięć numerowanych, także wszystko, wszystko tak naprawdę do ogarnięcia. No dokładnie, Izraelu, Camavinga też wpada, także dosyć ładnie to, to było. Także no mówię, żegnamy się na chwileczkę um, i nowy live będzie dosłownie za pięć sekund i lecimy z drugim boksem. Także do usłyszenia za sekundę.